Raz, dwa i trzy. O co chodzi? O co chodzi? Kto tam? Hacivat?
Dzisiaj gościmy aktorów Alberta Kwiatkowskiego i pana Umuta z, z Turcji, którzy przedstawiają nam Teatr Cieni. To przedstawienie jest realizowane z proje- w projekcie Kulturowo Otwarci.
Mamy najbardziej znany teatr chiński, mamy tradycję cieniową z południowych Indii, z Indonezji, z Tajlandii i w kilku innych krajach również jest e, teatr cieni. Ale na, na tle tych wszystkich teatrów turecki teatr cieni wyróżnia się tym, że to jest sztuka ludowa, sztuka improwizowana, czyli bazą dla, dla spektakli, bazą dla przedstawień nie jest literatura tak zwana wysoka, Ramayana, Mahabharata, jak to mamy na przykład w Indiach, w Tajlandii, w Indonezji, tylko, tylko e, szukanie pracy. Szukanie pracy. Problem, który dotyczy, dotyczył, dotyczy i będzie dotyczył wielu ludzi w wielu różnych krajach.
Człowieka. Szybko zmieniaj się w człowieka.
Kulturowo Otwarci to nowy projekt, który w Amfiteatrze przedstawiamy, do którego zapraszamy. Ma on na celu pokazywanie kultur, różnych kultur z całego świata, osób, które mieszkają w Radomiu.
To jest Hacivat. Powtórzmy. Hacivat. Hacivat był bardzo mądry. Znaczy jest bardzo mądry. Wiele umie, wiele potrafi. To jest sztuka wpisana na listę UNESCO, jedyny tego ty- typu teatr w Polsce i mamy go przypadkiem. Dzięki temu, że Umut, artysta, założyciel tego teatru, wybrał Polskę jako kraj, w którym zamieszkał.
Mam to, mam, mam, mam. Dobrze.
Ja kiedyś pracowałem jakoś w Stambule, jako inżynier, e, miałem sąsiad. To sąsiad potem był mój mistrz, bo patrzyłem przez okno najpierw, potem puknąłem drzwi, pan zrobi coś, ale co to jest? A pan powiedział, chodź, pokażę ci. Od tego dni prawie zaczynaliśmy najpierw zrobić, pomagać, a potem był jeden moment, kiedy my prowadziliśmy do Polski, powiedział, możesz spróbować swój teatr. A w tego sposób zaczynałem, jakoś od mistrza.
Po przedstawieniu, po, które nosi tytuł Wiedźmy, będą warsztaty. Odbędą się warsztaty, podczas których dzieci będą wykonywać figurki dwóch głównych bohaterów tego teatru, Karagoza, od którego teatr wziął swoją nazwę, i jego kolegi Haciwata.
W ramach warsztatów dzieci będą mogły oczywiście użyć tych postaci, tych, tych, te lalki, które zrobiły i będą odgrywały scenki według własnego pomysłu. Teatr Cieni pokazuje, co to znaczy być dobrym, że warto być dobrym, że dobro wraca i tego właśnie chcieliśmy nauczyć dzisiaj dzieci.